Cześć, z tej strony RAFTECH. Dzisiaj chcę Wam pokazać finalny odcinek serii o koparce i opłacalności kopania kryptowalut w 2025 roku. Myślę, że już mogę coś o tym powiedzieć. Mam koparkę od 8 miesięcy, prąd kosztuje mnie dokładnie 0, a mimo to koparka nie zarobiła, więc jakby zostańcie ze mną, opowiem Wam dzisiaj o podsumowaniu tego projektu, tych 8 miesięcy, ile straciłem, na czym to polega i dlaczego straciłem. Więc zapraszam na odcinek. Ok, więc dzisiaj jest trzeci i ostatni odcinek serii. Przypominam, o co chodziło. Zakupiłem około maja koparkę kryptowalut opartą na 6 kartach Radeon RX 6600 i miałem plan kopać kryptowaluty, które właśnie opierają się o GPU i nie pozwala tam się kopać ASIC. W tamtym momencie wyglądało to w miarę sensownie i opłacalność tego projektu była na poziomie kilkuset złotych rocznie, co stwierdziłem, że będzie ok, w sensie na zasadzie, że karty się zwrócą po około roku i około kilkuset złotych zarobimy. Już na tym etapie zauważyłem, że jest coś nie tak, może nie na tym etapie, ale po 2-3 miesiącach zauważyłem, że to się nie do końca spina i liczby wyliczone przez czata GPT z danymi są bardzo zmienne, a co gorsza są zmienne idąc po prostu w dół, czyli Ravencoin spadał, wartość moich podzespołów spadała, więc zapłaciłem za nie, mniej mogłem za nie wyciągnąć i tak dalej. Więc już w okolicach bodajże lipca lub sierpnia sprzedałem połowę kart graficznych, czyli 3 z 6 zostały sprzedane. Natomiast resztę projektu dokończałem na 3 kartach graficznych, no żeby po prostu zminimalizować straty, ale jednak zostać i dotestować to do końca. Więc w tym momencie już pracuję tylko dwie karty. W zeszłym tygodniu sprzedałem następną kartę i planuję na początku roku, czyli styczniu, sprzedać pozostałe dwie oraz zasilacz i płytę główną, tak żeby po prostu dostać jak największy zwrot z tej inwestycji. Natomiast jak to wygląda na liczbach? Koparka kopała, przyjmijmy, 8 miesięcy, bo zacząłem kopać około maja, natomiast aż do dzisiaj no nie kopały wszystkie. Natomiast koparka przez te 8 miesięcy wykopała łącznie 10 125 Ravencoinów i kosztowała mnie 4700 zł w zakupie. Sprzedałem do tej pory kart graficznych za około 2200 Wartość płyty głównej, CPU i powiedzmy pozostałych dwóch kart to jest około 1500 zł powiedzmy. Czyli podsumowując cały projekt, jak sprzęt, który kupiłem, poużywałem i sprzedałem, będę około 1000 zł stratny na samym sprzęcie, jeszcze nie mówimy o krypto. Natomiast ile jest warte 10 tysięcy Ravencoinów? Na ten moment około 70, może do 80 dolarów. To jest ten pułap, czyli mówimy tutaj o powiedzmy 300 zł, niecałych, więc nadal cały projekt jako całość po roku pracy, zużyciu, wiecie, megawatów energii, przynosi mi około 700 zł straty. No, pokazuje to tak naprawdę no nieopłacalność tego kopania. Ja wiem, że w komentarzach znajdzie się milion specjalistów, bo już to pod poprzednimi filmami też widziałem, którzy powiedzą, że nie, że się opłaca, że trzeba kupować. Może tak, może ja czegoś nie wiem, może ja po prostu nie jestem na tyle dobry w to i nie wszedłem na tyle głęboko w temat, żeby się wypowiadać. Natomiast, jak pewnie większość moich widzów, jeżeli wy kupicie koparki, kupicie karty graficzne, postawicie system i tak dalej, to już będzie wasz poziom zaawansowania, który musicie dopiero zbudować. No to pewnie będziecie mieli podobne wrażenie jak ja, nie? W sensie tego bym się spodziewał. Natomiast dla tych, którzy są już specjalistami w branży i tak dalej, was nie biorę pod uwagę. Jeżeli wy naprawdę wiecie, co robicie, śledzicie giełdę, dokładnie wiecie, kiedy co sprzedawać, kupować, jak tym obracać, jak mieć najniższe prowizje i tak dalej, może dla was jest to nadal opłacalne. Co mnie najbardziej zaskoczyło w ogóle w tym projekcie, to jest ta ogromna zmienność. Czyli siadamy w maju, robimy analizę i zakładamy, że nawet jak połowa tego będzie, połowa najniższej wartości, najwyższej wartości z ostatniego roku Ravencoina, to ten projekt będzie opłacalny. No niestety ta połowa nie wystąpiła, a wręcz tylko spadało w dół cały czas. No wiadomo, tam trochę do góry, trochę do dołu, ale trend jest raczej spadkowy przez ostatnie miesiące. Czy ja tym nie zarobię, czy zarobię, to jeszcze nie wiem, no bo ja te Ravencoiny po prostu postanowiłem sobie zatrzymać i niech sobie leżą. Czekają na najlepszy moment, może jakimś cudem kiedyś to wyskoczy. Zdziwiło mnie też brak opłacalności, bo ja mam darmowy prąd, nie? Czyli nawet jeżeli prąd macie w 100% za darmo, nie dokładacie tego ani złotówki, to w moim przypadku to nadal nie było opłacalne, czyli jeżeli macie prąd płatny, to po prostu popłyniecie, czyli poniesiecie koszty, czyli stracicie jeszcze, jeszcze więcej. No i wymaga to też relatywnie dużo czasu przy tym, że przynosi to stratę, tak? Czyli musicie poświęcić czas, żeby to kupić, żeby to skonfigurować, ustawić, monitorować, sprzedawać, wrzucać na giełdę, a jeżeli byście chcieli to sprzedawać z maksymalnym zyskiem, no to jeszcze monitorować tą giełdę, no to relatywnie dużo czasu, nawet jeżeli to było dochodowe na poziomie 200, 300, 500 zł rocznie, chyba nie jest to gra warta świeczki i lepiej po prostu zrobić coś innego.
Co bym zrobił inaczej, jakbym zaczynał dzisiaj? Jeżeli chodzi o sam test, to myślę, że nic, bo wydaje mi się, że sam test przebiegł relatywnie sensownie. Mogłem przetestować te wszystkie teorie o kopaniu, o tym, jak to jest opłacalne, nieopłacalne i w ogóle na własnej skórze, nauczyć się trochę tych technikaliów. I tak jak mówię, no, z mojej perspektywy jest to nieopłacalne. Natomiast co bym mógł jeszcze zrobić dodatkowo, to w tym momencie jestem ciekawy, bo tam parę komentarzy widziałem, żeby kopać na ASCII. I faktycznie ASCII ma dużo większą wydajność, natomiast ASCII jest trochę ślepym zaułkiem dla mnie jako laika, no bo tego już nie sprzedasz. Nie? W sensie, jak kupisz koparkę ASCII, która jest dedykowana pod specjalny algorytm, to nie jest karta graficzna, którą ktoś kupi sobie do grania i będzie jej dalej używał i spoko, tak? Po prostu jest rynek, gdzie ktoś to kupi. To jest sprzęt niesprzedawalny albo sprzedawalny bardzo małej grupie odbiorców. Przez to nie chcę iść w to ryzyko i raczej nie będę tego kontynuował. Werdykt. Bez owijania w bawełnę, kopanie kryptowalut na GPU w 2025 roku to pomyłka, przynajmniej z mojej strony. Jest to nieopłacalne, poniosłem stratę. Nie płaczę na tym, no bo byłem na to przygotowany od początku, startując ten projekt. Natomiast bardzo fajne jest to na pewno technicznie, żeby się nauczyć, zrozumieć w ogóle, jak te kryptowaluty są wydobywane, jak działają algorytmy, że można kopać jedną kryptowalutę kilkoma różnymi algorytmami, tak? Pulami, że to można później na różne giełdy wrzucać, na różnych giełdach sprzedawać, z różną marżą i tak dalej. To było bardzo wartościowe doświadczenie, bo mnie wiele nauczyło technicznie i jakby o kryptowalutach samych. Natomiast jeżeli chodzi o samą opłacalność, no to niestety ona tutaj nie występuje. Natomiast zakończmy ten odcinek, nie chcę, żeby on był jakiś długi. Chciałem takie właśnie krótkie podsumowanie tego projektu po prostu zrobić. Czy wy kiedykolwiek kopaliście? Jak tak, to na czym i jak wam się to opłaca? Czy może nadal kopiecie? I wyjaśnijcie mi teraz w komentarzach, ile rzeczy zrobiłem źle. Natomiast na dzisiaj to wszystko. Dzięki za zweryfikowanie tematu po paru miesiącach. Dzięki, jeżeli oglądacie tę serię. Zapraszam na moje pozostałe filmy na różnych tematach. Jak widzicie, koparka w tle cały czas działa, ma już ponad kilka tysięcy godzin. O tym też materiał muszę przygotować. Natomiast jesteśmy na dobrej drodze. Zostawcie suba, łapkę w górę i lecimy dalej. Cześć, pozdrawiam, RAFTECH.